Witam Was bardzo gorąco. Przede wszystkim chcę Wam przypomnieć, że wszyscy jesteście w stanie pozbyć się nadmiernych kilogramów i wypracować naprawdę ładne, płaskie brzuchy. I dziewczyny, i mężczyźni. Także zabieramy się do pracy. Pierwsze ćwiczenie.
Standardowe brzuszki. Stopy są płasko na ziemi, kolana są zgięte, ręce za głową, łokcie szeroko, luźniutko głowa, luźniutko szyja. Podpieramy sobie głowę na rękach, broda na dół i tym razem robimy podwójne brzuszki, czyli do góry raz, dwa i na dół. W tym samym czasie wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć. I zaciskamy mocno mięśnie brzucha. Siedem, osiem i dziewięć i dziesięć. Jeszcze zróbmy dziesięć. Wysoko klatka piersiowa. Ściskamy miejsce, mięśnie. Cztery, pięć, łokcie szeroko. Sześć. Nie powinniśmy widzieć łokci. Siedem, osiem, dziewięć i ostatni raz dziesięć. Super. Teraz tak. Głowa płasko na ziemi. Co będziemy robić? Staramy się trzymać nogi prosto, to będzie ciężkie do wykonania, ale wyrzucamy biodra do góry, zginamy nogi w kolanach i staramy się wyprostować nogi leciutko nad ziemią. To jest jeden. I do góry. Dwa. I jeszcze raz. Trzy. I prostujemy nogi. I cztery. I pięć. Patrzymy się na sufit. I sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. I dziesięć. I jeszcze dziesięć. Raz. I dwa. Ja wiem, to jest ciężkie ćwiczenie, ale staramy się zrobić ile możemy. Cztery. I pięć. I wydech. I sześć. I siedem. I osiem. Dziewięć. I ostatni raz dziesięć.
Teraz jedna noga zgięta, druga noga prosta. Zginamy ją w kolanie i kładziemy stopę na kolanie. Przeciwna ręka, też ją zginamy, kładziemy ją za głowę. Tak samo łokieć jest szeroko. Tym razem druga ręka jest szeroko do boku i robimy brzuszki. Także sięgamy łokciem do kolana, nie kolanem do łokcia. Trzy, cztery. W tym ćwiczeniu należy naprawdę skręcić to ciało. Sześć, siedem i wydech. I dziewięć i dziesięć. Zaciskamy mięśnie i jeszcze dziesięć. Dwa, trzy. Sięgamy łokciem daleko. Cztery, pięć. Kolano się nie rusza. Sześć. Tylko łokieć. Siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I zmieniamy strony. Także przeciwna ręka do boku, druga za głowę. To samo i do kolana sięgamy. Raz, dwa, łokieć szeroko. Trzy, cztery, wydech na pięć, sześć, osiem i zaciskamy mięśnie. I dziesięć, dziewięć, albo jeszcze raz zróbmy. Zgubiłam się w liczeniach.
Przechodzimy do pozycji siedzącej. Możecie dłonie położyć sobie blisko bioder na podłogę albo trzymać je przed sobą, przed klatką piersiową. Klatka piersiowa do góry, ładnie, pięknie, prosto. Kolana przyciągamy do klatki piersiowej. I teraz w tym samym czasie pochylamy lekko plecy do tyłu i prostujemy nogi do przodu. Także starajcie się trzymać je proste na ile możecie, dobrze? Także spróbujmy razem. Wydech. Tak, to jest dosyć ciężkie ćwiczenie, ale naprawdę skuteczne.
Także spróbujmy. Broda na dół.
I starajcie się nie napinać szyi.
I jeszcze zróbmy kilka razy. Tak, ze trzy, dwa
I jeszcze raz.
I w tym momencie
przyciągamy kolana do boków. Także kolana staramy się nie do klatki piersiowej, tylko do prawego ramienia i do lewego. I na zmianę. I tak samo staramy się je prostować, na ile możemy. I zróbmy jeszcze
dwa na każdą
stronę i jedno. Świetnie.
Zaczynamy drugą rundkę. To samo, stopy na podłodze, lekko rozchylone, kolana zgięte, ręce za głową i wydech. I dwa. Luźniutko szyja. Trzy. Cztery. Łokcie szeroko.
I sześć. I siedem. Jeżeli naprawdę macie, ym, napinacie szyję, to jest osiem, dziewięć i dziesięć. Jeżeli napinacie szyję, to po prostu popchnijcie lekko głowę do tyłu w kierunku rąk. Dwa, trzy i głęboki wydech. Cztery, pięć i zaciskamy mięśnie. Sześć i wyżej klatka piersiowa. Osiem, tak jest. I jeszcze dwa i jeden. Wspaniale, głęboki wdech i rozluźniamy się, wydech. Kładziemy głowę płasko na ziemi, patrzymy się do góry. Stopy są do góry, tak jakbyśmy chcieli stanąć na suficie i dwadzieścia razy. Raz, wyrzucamy biodra i prostujemy nogi. Dwa, trzy. Jeżeli to ćwiczenie jest za ciężkie, zróbcie co drugi, czy co drugie powtórzenie. Cztery, pięć. I pamiętajcie, sami sobie narzucacie tempo. Sześć. To jest siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Nie zatrzymujemy powietrza, tylko oddychamy. Dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. I wydech. Osiemnaście. Kontrolujemy ruchy. Dziewiętnaście. Nic na siłę. I ostatni raz. Głęboki wdech i wydech.
Zginamy jedną nogę w kolanie, przeciwna stopa wędruje na górę, na to właśnie kolano. Jedna ręka do boku, prosto, druga za głowę i sięgamy łokciem. Dwa, także sięgamy daleko. Trzy i wydech głęboki. Cztery. Daleko sięgnijcie tym łokciem. Pięć i sześć i troszeczkę dalej. Siedem i zaciskamy mięśnie brzucha. Osiem i dziewięć i dziesięć. I jeszcze dziesięć zróbmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Skręcamy ciało. Osiem i dziewięć. I sięgamy łokciem daleko. Ostatni raz. Dziesięć. Wspaniale. Zmieniamy strony.
Raz, dwa, łokieć szeroko, trzy, cztery, pięć i sięgamy, sześć i głęboki wydech, osiem, dziewięć i dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, wyżej klatka piersiowa, sześć, siedem, zaciskamy mocno mięśnie, osiem, żeby pracowały, dziewięć i ostatni raz dziesięć i rozluźniamy się na chwilkę.
Przechodzimy do pozycji siedzącej. Wygodnie, kolana do siebie i prostujemy. I do siebie i prostujemy. Świetnie. I jeszcze zróbmy kilka razy. Pamiętajcie, broda luźniutko, szyja luźniutko. Staramy się prostować ile możemy. I zróbmy jeszcze raz. I kolana w prawo i w lewo. I wydech. I na zmianę. Czujecie, jak pracuję, prawda? No powinniście już czuć. I jeszcze trzy. Wymęczę was dzisiaj. Dwa. I w lewo. I jeszcze raz. W prawo. I raz w lewo. I możemy odpocząć na chwilkę.
To robimy wszystko jeszcze raz. Ręce za głowę, łokcie szeroko, klatka piersiowa do góry wysoko i wydech na dwa. Dwa, trzy, cztery, pięć, łokcie szeroko, sześć, luźniutka broda, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, zaciskamy mięśnie. Staramy się wbić w pępek w podłogę. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Głęboki wdech i wydech. Głowa płasko na ziemi, stopy są prosto, tak jakbyśmy chcieli stanąć na suficie, nogi wyprostowane i wyrzucamy biodra do góry. Raz. I prostujemy nogi. Niemalże zapomniałam. I dwa. I trzy. Nie kładziemy nogi, nóg na ziemi. Te cztery.
Pięć. No chyba że musimy na chwilkę. Sześć, żeby sobie odpocząć. To jest siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz. I głęboki wydech, nie zatrzymujemy powietrza. To jest trzy, cztery, pięć, sześć. Staramy się trzymać nogi proste w miarę możliwości. Siedem i osiem i dziewięć i ostatni raz. Dziesięć. I nabieramy głęboki wdech i głęboki wydech.
Jedna stopa wędruje na kolano, ręka za głowę, przeciwna ręka prosto do boku i krzyżujemy. Raz. Łokieć do kolana, dwa, daleko, trzy, wydech, cztery, skręcamy ciało, pięć i sześć. Sięgamy ciut dalej, osiem i dziesięć. Jeszcze dziesięć zróbmy. I dwa. I trzy. Bardzo dobrze. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. I dziesięć. I zmieniamy strony. I raz. Łokieć szeroko. Dwa. Głęboki wydech. Cztery. Pięć. Ciut wyżej klatka piersiowa. Sześć. Siedem. Osiem. I sięgamy łokciem troszeczkę dalej. I dziesięć. I zróbmy jeszcze dziesięć. I dziewięć. Osiem. Ale sięgamy łokciem. Siedem. Sześć. Pięć. Kolano się nie rusza. Cztery. Trzy. Dwa. I ostatni raz. Głęboki wdech i wydech.
Jeszcze raz nabieramy głęboki wdech.
I przy wydechu siadamy. Plecy prosto, kolana do siebie i wyciągamy nogi do przodu. Raz. I pochylamy plecy do tyłu. Także nie zapominajcie oddychać.
Jeżeli będzie łatwiej wytrzymać ręce przed klatką piersiową, spróbujcie w ten sposób. Jak wygodniej, to może powinno być troszeczkę trudniej. Taka wersja, bo nie macie się czym podpierać. I zróbmy jeszcze trzy, dwa i jeden. I wiecie, co robimy? Kolana są w prawo i kolana w lewo, czyli do prawego ramienia i na zmianę do lewego ramienia. I starajcie się prostować nogi w miarę możliwości. I nie zapominamy oddychać. I szyja luźniutko i ramiona luźniutko. Bardzo dobrze, żebyście nie napinali niepotrzebnie mięśni. I zróbmy jeszcze trzy. I dwa. I ostatni raz. I nabieramy głęboki wdech. I wydech. Fantastycznie. To co, rozciągniemy się, prawda? Kładziemy się na brzuchu. Ręce pod klatką piersiową. Luźniutko ramiona, łokcie blisko ciała. Głęboki wdech. Luźniutko broda. I wydech. Podnosimy się do góry. I jeszcze raz. Luźno, głęboki wdech, czyli obniżamy się. I wydech do góry. Delikatnie, nie naciągajcie kręgosłupa. Tylko rozciągamy trochę mięśnie brzucha. Patrzymy się za lewe ramię i prawe, czy za prawe ramię. I prosto przed siebie. Obniżamy klatkę piersiową na dół, głęboki wdech i przy wydechu przerzucamy ciało na pięty. I wydech. I jeszcze raz głęboki wdech. Głowa luźniutko, zatrzymujemy powietrze na sekundkę. Głowa na dół i wydech.